Proszę zobaczyć, jesteśmy na plaży w Gdańsku, Stogach. Niezwykłe miejsce. Możecie Państwo z bardzo bliska obserwować, jak wygląda rozładunek gigantycznego kontenerowca. I proszę zobaczyć, też taka ciekawa sytuacja. Bardzo dużo ptaków, które właśnie przemieszczają się w stronę Sopotu. Także takie niezwykłe, magiczne miejsce. Proszę zobaczyć, jak to w tej chwili wygląda. Tuż po zachodzie słońca. Przepiękna plaża w Gdańsku, w Stogach. I trwa tutaj rozładunek kolosa. 366 metrów długości, także bardzo duży kontenerowiec. Ponad 17 400 TU, czyli takich kontenerów 20-stopowych. Proszę zobaczyć, jak to jest przepięknie podświetlona ta jednostka i te gigantyczne suwnice STS. Naprawdę warto tutaj się wybrać właśnie na plażę do gdańskich Stogów po zachodzie słońca, szczególnie jak tutaj trwa rozładunek takiego kolosa, i zobaczyć z bliska właśnie, jak to wygląda. Ja postaram się Państwu zrobić tutaj jeszcze takie zbliżenie, żebyście Państwo zobaczyli, jak właśnie wygląda z bliska rozładunek takiego kolosa. Proszę zobaczyć, naprawdę robi to wielkie wrażenie. Podświetlony jak choinka ten kontenerowiec przypłynął do Gdańska dosłownie kilka godzin temu i trwa w tej chwili rozładunek właśnie tego kontenerowca. Ja jeszcze postaram się Państwu zrobić kilka takich większych zbliżeń, właśnie, żeby pokazać, jak to wygląda rozładunek tej jednostki. I właśnie operator tej gigantycznej suwnicy STS pracuje tutaj, żeby jak najszybciej rozładować kontenery. W tej chwili, z tego co widzę, pracują dwie takie suwnice, czyli dwóch operatorów. I proszę zobaczyć, już jakiś kontener zaraz będzie przetransportowany na naczepę.
A ja postaram się jeszcze przejść troszeczkę tutaj bliżej z lewej strony. Naprawdę przepiękne widoki właśnie na plaży w Gdańsku Stogach. Troszeczkę tutaj oddalę, żeby za mocno nie trzęsło. Proszę zobaczyć, jak tutaj jest to wszystko ładnie podświetlone. I taki jeszcze krótki widok na plażę w Gdańsku Stogach. No naprawdę robi to wielkie wrażenie. Ten pracujący terminal. Tuż po zachodzie słońca, dla przypomnienia, plaża w Gdańsku Stogach. Przepiękna, szeroka plaża, która się cieszy wielką popularnością tutaj wśród turystów i wśród mieszkańców Gdańska. I trwa w tej chwili rozładunek kolosa. Operatorzy tutaj boją się i troją tych gigantycznych suwnic STS, żeby uporać się jak najszybciej z tym rozładunkiem. Ja Państwu już zrobię jeszcze tutaj takie zbliżenie, żebyście Państwo mogli zobaczyć, jak to wygląda. I jakiś kolejny kontener, czyjeś zakupy właśnie są transportowane do centrum dystrybucyjnego albo do jakiejś hurtowni, a stamtąd trafią bezpośrednio do Państwa. Czyjaś marynarka, okulary, buty, być może jakieś kosmetyki. 17 400 kontenerów, także proszę sobie wyobrazić, ileż tutaj musi się mieścić tych towarów właśnie na tylko jednym takim kontenerowcu, także bardzo dużo tutaj tych towarów jest transportowanych.
Dziękuję Państwu za uwagę. To była nasza taka szybka relacja z plaży w Gdańsku Stogach. Ja jeszcze postaram się Państwu pokazać, jak to wygląda ponownie z lewej strony. Przepiękny widok tuż po zachodzie słońca na plażę i pracujący terminal w Gdańsku. To jest terminal Baltic Hub. Przepiękny widok tuż po zachodzie słońca. Proszę zobaczyć, jak to wszystko jest podświetlone. Robi to niezwykłe wrażenie. Także jeżeli będziecie Państwo tutaj w Gdańsku, to warto się właśnie tutaj wybrać, żeby zobaczyć, jak wygląda właśnie rozładunek takiego kolosa. Robi to zawsze wielkie wrażenie. A ja jeszcze na koniec zrobię Państwu kilka takich zbliżeń na tą samą jednostkę, żebyście Państwo zobaczyli na koniec, jak to wygląda. Tutaj rozładunek tego kolosa będzie trwał zapewne kilka dni i oczywiście załadunek pustych kontenerów. I kolejny kontener zaraz zostanie przetransportowany na naczepę. Dziękuję Państwu za uwagę. To była nasza taka szybka popołudniowa relacja z tego, co się dzieje na terminalu Baltic Hub. Pozdrawiam Państwa serdecznie.